Szanowni Państwo, w tym szczególnym świątecznym czasie pragniemy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia radosnych, pełnych ciepła i miłości Świąt Bożego Narodzenia.
Niech zapach choinki, śmiech i dźwięk kolęd rozejdą się po domu.
Niech nowonarodzony Jezus wypełni wasze serca spokojem i nadzieją.
Życzymy, aby wigilijny wieczór był okazją do wspólnego świętowania i refleksji nad tym, co w życiu najcenniejsze.
Okażmy także wiele serca tym, którzy najbardziej potrzebują naszej obecności i pomocy.
Odnajdźmy w świętach prawdziwe piękno i radość z bycia razem, życzy Zarząd Województwa Małopolskiego. Wesołych świąt!